Jesienią ubiegłego roku samorządy w naszym kraju zostały postawione w sytuacji, w której musiały zająć się dystrybucją węgla. Choć zima już za nami i wielu z nas myśli raczej o letnich wakacjach niż o przygotowaniach na kolejny sezon grzewczy, gminy zachęcają do składania wniosków o zakup preferencyjny paliwa stałego. Samorządy rozpoczynają sprzedaż końcową węgla, którym dysponowały w związku z nałożonym na nie obowiązkiem. Na odpowiednie wnioski od osób uprawnionych Urząd Miasta czeka do końca czerwca. Jak informują urzędnicy, w zapasie jest jeszcze dwadzieścia i pół tony paliwa stałego typu Groszek dwa. Cena za tonę to tysiąc dziewięćset złotych. Szczegółowych informacji udzielają pracownicy Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Ochrony Ludności Puławskiego Urzędu Miasta. Sprzedaż końcową węgla prowadzi także gmina Puławy. Tu okres naboru wniosków jest znacznie krótszy, można je składać tylko do dziewiętnastego maja. Tym razem nie ma już limitów na poszczególne gospodarstwa domowe, możliwy jest również zakup węgla przez mieszkańców innych gmin, jeżeli posiadają uprawnienia do dodatku węglowego. Odpowiedni wniosek można pobrać ze strony urzędu.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.